I są już 2 minuty po ósmej, a gościem poranka TOK FM jest pan poseł Ryszard Petru, przewodniczący Sejmowej Komisji do Spraw Deregulacji, poseł Polski 2050 i przyszły lider tej partii.
Dzień dobry. Dzień dobry. Zrobię wszystko, żeby wygrać te wybory.
A po co?
Po to, żeby na nowo Polska 2000 miała mocne sondaże, żeby mogła realizować te postulaty, które zgłaszała w kampanii 2023, abyśmy tym samym również jako istotny podmiot wzmocnili całą koalicję, tak aby wygrać wybory w 2027.
Ale pan nie umie w mocne sondaże. Miał pan Nowoczesną, wszedł z nią przebojem do Sejmu, a potem skończył się jak zawsze.
Oddawałem Nowoczesną z poziomem 9%, wchodziłem w 7,6%. W związku z tym takie poziomy dzisiaj byłyby chyba satysfakcjonujące dla ugrupowania średniego i uważam, że umiem tego typu poparcie zdobyć.
A jeszcze później pan miał jeden projekt polityczny. Tylko mi teraz nazwa umknęła.
O, to kilka tygodni trwał, w związku z tym nie nazwałbym tak teraz, ale to parę tygodni trwało.
Przypomni pan nazwę? Tak, teraz.
W związku z tym tutaj widzę olbrzymi potencjał, chociażby dlatego, że jesteśmy w rządzie, a nie w opozycji. W opozycji dużo trudniej buduje się tożsamość, markę, przekaz, no bo to jest w dużym stopniu na opowieści, a nie na realizacji obietnic.
To nie jest rozmowa kampanijna, ale proszę powiedzieć, a pan tak szczerze nauczył się, posiadł jakąś przez ten czas niebycia liderem partii, jakąś wiedzę, która teraz panu procentuje i może pan zostać dobrym szefem partii?
W kontekście chociażby... Oczywiście jest tak, że uczymy się z tego, co się nie udało, a nie z tego, co się udało.
To jasne.
Jak najbardziej. No i ważne jest to, żeby być bardzo konsekwentnym w realizacji tego, co się obiecało. To jest raz. Dwa, współpracować z ludźmi. No i nie bagatelizować jakichkolwiek sygnałów wskazujących na jakiś brak niezadowolenie, czy też no, trzeba odbierać sygnały z zewnątrz i oczywiście nie można się wyłącznie nim ulegać, bo sygnały są zwykle różne, ale trzeba być jakby dostosować też politykę do rzeczywistości.
Ale gdyby pan został takim przewodniczącym Polski 2050, umówmy się, to nie jest jakoś liczebnie wielka partia. Struktury zawsze to się wymienia jako poważny problem tej partii, no ale jest to partia, która ma swój klub.
Tak.
I klub jest kluczowy do utrzymania zaplecza większościowego zaplecza politycznego rządu.
Oczywiście.
Jakby pan był takim liderem, w styczniu przyszłego roku nim został, to pan by chciał wziąć też odpowiedzialność nie tylko za partię, ale i za sprawy Polski, wchodząc do rządu premiera Tuska?
Tak, dlatego, że nie ma lepszej formy realizacji programu niż bycie w rządzie. Nie wyobrażam sobie, znaczy partie polityczne powstają po to, żeby uczestniczyć we władzy i zmieniać świat na lepsze. Według swojego programu, realizować program poprzez bycie w rządzie, a nie w opozycji, czy też wyłącznie w parlamencie. To rząd proponuje ustawy, to rząd podejmuje decyzję, w którą stronę idziemy, to rząd w ramach rządu Tworzą się, negocjują się rozwiązania, które potem są realizowane w parlamencie. Nie ma lepszej formuły niż współuczestnictwo w rządzeniu.
Pan by oczekiwał, gdyby się tak zdarzyło, mówimy hipotetycznie, ale to jest też bardzo ciekawe, pan by oczekiwał od partnerów w koalicji rządowej, nie obywatelskiej, tylko całej, renegocjacji umowy koalicyjnej, jakichś zmian, między innymi także w obszarze personaliów by pan w takiej Radzie Ministrów mógł się znaleźć?
Wie pan, no, co do zasady, no nowe kierownictwo siłą rzeczy przychodzi z nowymi pomysłami. Nie nazwałbym tego renegocjacją, no bo to robimy z tego jakąś wielką procedurę. Po prostu siadamy, ustalamy priorytety na nowo.
Rząd ostatnio ustalał swoje priorytety, zna pan je? To jest ponad 50 punktów, nie podobają się panu?
Uważam, że powinniśmy być bardziej odważni. Polacy oczekują od nas realizacji tego, co obiecaliśmy jednak w 2023. I bardzo dobrze by było powiedzieć, co robimy do końca tej kadencji, a co chcemy na przykład zrobić w kolejnej kadencji. Czy rozłożyć te propozycje na dłuższy okres czasu, pokazać, że część jest do realizowania w krótkim czasie, część wymaga większego okresu czasu. Natomiast nie chciałbym negocjować poprzez media z koalicjantami, bo uważam, że tak się nie robi, to jest nieskuteczne, to wręcz powoduje, że część osób postrzega to jako szantaż.
Jasne.
Jako na początku, panie redaktorze, trzeba wygrać te wybory wewnętrzne.
O tym szantażu to nawiązuje pan do stanowiska dla pani Pełczyńskiej-Nałęcz, która już sama się bardzo często w mediach tytułuje wicepremierką, mimo że premier jeszcze nie...
Proszę tak, to nie słyszałem, żeby się tytułowała.
No ale to chyba ciągle o tym jest mowa, tak jakby to był najważniejszy problem w Polsce.
Mowa jest... To nie jest najważniejszy problem. Oczywiście ja akceptuję decyzję Rady Krajowej Polski 2050, która delega.
Chyba że zostanę przewodniczącym i będę chciał zająć stanowisko wicepremiera w Radzie Ministrów. W rządzie, przepraszam.
Jak zostanę przewodniczącym, to nie będę prosił o jakiekolwiek ustalenia czy tam wsparcie tego czy innego ciała, tylko normalnie idzie się i rozmawia się z partnerami koalicyjnymi, no bo nie mogę powiedzieć, że na przykład zainteresuje mnie to ministerstwo, na przykład, w sytuacji, kiedy ktoś inny jest ministrem w tym ministerstwie. No to jest bardzo niezręczna sytuacja dla drugiej strony. Trzeba te sprawy całościowo omawiać, ustalać. I tak się robi na całym świecie. Słuchajcie, to nie jest nic nowego.
Dobrze.
No przecież to nie jest jedyny kraj, gdzie jest koalicja, prawda?
Nie no. Mogę się panu zwierzyć ze swojego takiego poglądu. Ja zasadniczo uważam, że w Polsce lepiej by rządziły nawet wieloczłonowe koalicje niż była monowładza. Bo wydaje mi się, że nam kompletnie nie wychodzi ta monowładza.
W sensie za bardzo idzie po bandzie, tak?
Mamy na to, jak jedna partia rządzi.
No wie pan co, ale to jest też taka umiejętność...
No tak. Nie cieszyłbym się z monowładzy żadnej z pojedynczych partii tworzących dzisiejszą koalicję.
Ale wiem chyba, do czego pan bije, że taka monowładza powoduje, że jest taka arogancja władzy, pewność siebie i idą za daleko w stosunku do oczekiwań społecznych, nie uwzględniają często drugiej strony albo głosu mniejszości.
To, czego się uczymy przez lata w Unii Europejskiej, to to, jak się wypracowuje kompromis, tak? Mamy różne aspekty i to wymaga czasu, ale dzięki temu te decyzje są często znacznie mądrzejsze niż właśnie takie w postaci, w cudzysłowie oczywiście, dyktatorskiej monowładzy. I tego też wymaga umiejętność funkcjonowania w koalicji. Koalicja tym się różni od kampanii wyborczej, że w kampanii wyborczej trzeba bardzo mocno pokazać, jak inne mam stanowisko do pozostałych. W koalicji z kolei trzeba pokazać, jak umiem to swoje stanowisko przekuć w rozwiązanie i tak akurat mi się bardzo podoba, jak panie Kotula i Pasławska dogadały się. Początkowo obie strony w związku z kwestii nie, na początku przez zbyt długi czas być może Lewica podkreślała, jak bardzo chciałaby pójść jednoznacznie ze związkami partnerskimi, na co PSL reagował nigdy w życiu, bo mamy inny postulat.
Ze skrajnych pozycji dogadały się. Co prawda długo to trwało.
Tylko to nie powodowało wzrostu poparcia ani na jednej, ani na drugiej partii i w momencie, kiedy się dogadały dwie strony, uważam, że to jest to, czego Polacy od nas teraz oczekują.
Czego pan życzy Szymonowi Hołowni?
Polacy. Życzę spełnienia marzeń. Uważam, że dzisiaj ma prawo mieć,
Marzenia. Jak każdy.
nie chcę powiedzieć dosyć, ale ma prawo być takim, poczuć się niesprawiedliwie osądzonym. Jest naprawdę bardzo dobrym marszałkiem Sejmu. Byłem w Sejmie, gdzie marszałkiem był pan Kuchciński i pani Witek.
Bez porównania.
No jest w ogóle jest inny świat. A oczywiście niektórzy mu zarzucają, że za dużo żartuje, ale te żarty, one są po to, żeby rozbroić napięcie. I naprawdę nie ma jakiejś takiej w Sejmie nawalanki.
A życzy pan czego?
Wie pan co, cieszyłbym się, gdyby był wysokim komisarzem w ONZ, nie tylko dla niego, ale dla Polski. Nie wiem, czy to jest, jak bardzo to jest realne. Nie prowadzę tych rozmów, nie mam tam kontaktów.
Ale tak operacyjnie, gdyby miał pan, tego nie wiemy, to już pan musi sobie z tym poradzić. Jeżeli wygrałby pan takie wybory w Polsce 2050, to rozumiem, że wolałby pan jako nowy lider, by pan Szymon Hołownia był jednak gdzieś z dala, żeby tam panu nie zaglądał w garnki, czy w co tam
Na pewno bardzo trudną jest sytuacja, kiedy lider, który stworzył ugrupowanie, by w nim został. To jest bardzo trudna sytuacja. Ja zakładam, że Szymon ogłosił, że odchodzi i to przyjmuje jako daną, a nie jako zmienną.
to odchodzi. To konkret. Bardzo był interesujący ten fragment, choć poświęciliśmy mu i chwilę, i był bardzo ogólny, że pan mówił o tym, że trzeba by było też przejrzeć, jakie są priorytety tego rządu na kolejne 2 lata. No, myślę, że o tym też w wielu głowach te myśli gdzieś tam przebiegają, a także u was polityków, czy przede wszystkim u was polityków tworzących koalicję. I gdyby rzeczywiście został pan liderem i odbywał, a wtedy podejrzewam, że będzie pan częściej odbywał rozmowę z premierem Donaldem Tuskiem, siłą rzeczy, to co by pan powiedział premierowi, panie premierze, ale w sprawie tych finansów publicznych to?
Siłą rzeczy.
Bo ja jestem jako obywatel troszkę zaniepokojony danymi, które oglądam o rosnącym długu.
Ja współczuję sytuacji, w jakiej jest minister Domański.
Mojego zaniepokojenia?
Uważam, powiedziałem premierowi, że musimy mieć świadomość tego, że W sytuacji zagrożenia wojennego Polska musi być w stanie zwiększyć deficyt nagle istotnie. Nie wiem, o 3 punkty procentowe PKB.
A dzisiaj tej przestrzeni nie ma?
Obawiam się, że może nie być. Wie pan, to nie jest fizyka. Jeżeli chodzi o budżet, deficyt i dług publiczny, kiedy następuje kryzys finansowy, nie przy pewnym poziomie konkretnym, tylko w tym momencie, kiedy tak zwane rynki finansowe uznają, że dany kraj wpadł w pułapkę zadłużenia i nie jest w stanie spłacać, prawda? To może wynikać, no to jest czarny scenariusz. Rośnie zagrożenie rosyjskie, zamiast 20 paru dronów mamy 500 dronów nad Polską. To się za jakiś czas pojawia. Wtedy świat postrzega, że Polska jest de facto już jest zagrożona, czy jest w konflikcie zbrojnym. Spadają nam ratingi, czy jesteśmy postrzegani jako mniej wiarygodni, a my właśnie dokładnie w tym momencie potrzebujemy dodatkowej kasy. Dokładnie w tym momencie potrzebujemy istotnego zakupu broni.
To może tak po mojemu. Nie mamy żadnych bezpieczników w tej chwili?
Mamy ich za mało. Znaczy, wie pan, lepiej bym się czuł, gdybym miał ten deficyt na poziomie 3% PKB czy 4% i wiedział, że mogę zwiększyć go do tych 6-7 i wtedy bym się czuł bardzo komfortowo.
Ale to... No nie chciałbym być nigdy ani premierem, ani w roli premiera, ale to pozwoli pan, to gdybym ja był teraz tym, proszę wybaczyć państwu też za tę śmiałość moją, tym premierem, to bym powiedział, panie Ryszardzie, no ale to co, tniemy?
Śmiało.
Komu zabieramy?
Wie pan, co można zrobić? Wielki przegląd wydatków publicznych, takie, że <laughs> robi, żeby sprawdzić.
Ale tylko po to, żeby na końcu zawsze, żeby oszczędzać.
Wie pan co?
Gdzie pan by oszczędzał, panie Ryszardzie?
Nie, ale ja miałem przyjemność pracować w Banku Światowym, gdzie robiłem właśnie taki wielki przegląd wydatków publicznych. Okej, to było 20 lat temu, to przyznam, ale zarówno w wydatkach społecznych, jak i w ogóle całych. I sprawdzamy, czy dane programy są realizowane zgodnie z planem, czy spełniają swoje cele i robimy racjonalne oszczędności, a niekoniecznie tniemy. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby 800+ było wyłącznie dla osób niezamożnych. I to w zależności od poziomu, gdzie włożymy poparcia, czy
Ile to zdejmuje z poparcia? Ile to zdejmuje z poziomu poparcia partii politycznych tworzących zaplecze polityczne rządu?
dane akurat pokazują, że jest to pogląd popularny i Polacy są za. Punkt drugi.
Chyba że pan prezydent zawetuje.
Punkt drugi jest taki, że ważna jest narracja, bo w polityce nie tylko działania są ważne, ale opowieść jest ważna, narracja, jak to przedstawimy, jak to wytłumaczymy, czy to się da zrobić.
Opowieść.
I wie pan, ja mogę sobie te takie pomysły w tym momencie zgłaszać. Moja siła rażenia dzisiaj jest mniejsza niż w przypadku, gdybym był szefem partii, natomiast
Ale my musimy prowadzić... Ale przyszedł pan do poważnego radia, poważnej rozmowy i myślę, że to też jest ważne.
poważnym redaktorem i no wiem, no pan mnie podpuścił, ale nie co do zasady.
No, czekałem, że pan to powie.
Polska 2050, jak była w opozycji, głosowała za tym, żeby 800+ było dla osób pracujących.
Od tego by pan zaczął, ale pan wie, że to nie wystarczy. Prawdopodobnie.
Oczywiście, że nie, tylko daję panu przykład na oszczędności rzędu 10-20 miliardów złotych. To nie są małe kwoty.
Ryszard Petru. Ryszard Petru, kandydat na lidera Polski 2050. Co pan dzisiaj robi o 10:00?
Rozpoczynam wspólnie z innymi posłami posiedzenie Komisji Odpowiedzialności Konstytucyjnej, gdzie pracujemy na postawieniu przed Trybunałem Stanu pana profesora Adama Glapińskiego i będziemy przesłuchiwać trzech członków Rady Polityki Pieniężnej.
Joannę Tyrowicz, Ludwika Koteckiego, Przemysława Litwiniuka.
Tak jest. Tak.
To są ci członkowie Rady obecnej kadencji powołani w poprzedniej kadencji parlamentu przez Senat, który wtedy był zdominowany przez opozycję demokratyczną. Bardzo często pan profesor Glapiński to podkreśla.
Zdominowany to za duże słowo.
Ale wie pan, no, o co będzie mówiła pani profesor Tyrowicz, czy pan doktor Kotecki, pan Przemysław, pan profesor Litwiniuk, to nie wiem. Posiedzenia będą oczywiście zamknięte.
Właśnie, bo Komisja Odpowiedzialności Konstytucyjnej pracuje za zamkniętymi drzwiami zgodnie z ustawą.
A ja bym powiedział inaczej. Komisja Odpowiedzialności Konstytucyjnej zgodnie z ustawą pracuje za zamkniętymi drzwiami, a pracuje przede wszystkim bardzo długo.
Dlatego, że urobek komisji jest taki, że postawiliśmy przed Trybunałem Stanu, znaczy pana Świrskiego z Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. I w kwestii...
A pana Glapińskiego postawicie?
Ja uważam, że materiał jest mocny. Jest...
Gdyby był mocny,
Moment, nie skończyliśmy przesłuchań.
to byłby wniosek w Sejmie już.
Kolejny. Mamy kolejny. Ale nie chcę podkreślić, że o ile dobrze pamiętam, przez ostatnie tam kilkadziesiąt lat nikt nie, ta komisja nikogo nie postawiła.
Niewstępny tylko komisji.
Mamy konkretną rzecz. Postawiliśmy pana Świrskiego przed Trybunałem Stanu. I teraz, ale nie, żeby było jasne, bo
I ja rozumiem, ale ja pytam o Glapińskiego profesora.
nie zawsze prędkość jest właściwa. Tutaj
Bierze pan odpowiedzialność za te słowa, dowody są mocne?
ja biorę odpowiedzialność. No, nie, ja biorę.
Bo wie pan, to też jest wizerunek Polski. Prezes NBP to nie jest Miki, to jest poważna sprawa.
Jest, ale wie pan co, dlatego, bo... Kim jest Miki?
No dobra, to nie jest mała sprawa, to jest poważna rzecz.
Nie, ja wiem. I dlatego stąd uważam, że dynamika pracy jest właściwa. Przypomnę, to jest akurat...
Utrzymywanie tej niepewności, czy prezes stanie, nie stanie przed Trybunałem?
Nie chcę, nie, panie redaktorze, no w kolejny dzień, czyli jutro przesłuchujemy z kolei byłego szefa PFR i byłą szefową BGK
W tej samej sprawie.
w tej samej sprawie, z kolei posiedzenie o 9:00.
Jeszcze pana Pietraszkiewicza też.
Tak, i chcę tylko powiedzieć, że
Kiedy? Niech pan powie kiedy. Koniec prac.
ja uważam, że w tym roku.
W tym roku.
Ja uważam, ale moment, to nie jestem ja, ja nie...
Pana pogląd.
Ja jestem wiceprzewodniczącym wyłącznie tej komisji. Taki jest mój pogląd.
I uważa pan, że nie przedłużacie tych, nie przeciągacie tych prac.
Uważam, że wręcz odwrotnie. Wie pan, no, panie redaktorze, zapraszam.
Wręcz odwrotnie. Ryszard Petru, członek... No nie zaprosi mnie pan na posiedzenie, bo
Pod komisję mogę pana tylko zaprosić, ale chcę podkreślić, że to jest akurat tydzień niesejmowy i komisje pracują.
Komisja Odpowiedzialności Konstytucyjnej i przewodniczący Komisji do Spraw Deregulacji i poseł Polski 2050 i gość poranka TOK FM Ryszard Petru.
Tak a propos. Bardzo dziękuję.
Bardzo panu dziękuję.